Przy temacie przesycenia, to nie uważasz, że z racji tego, że powstaje tak dużo freakowych federacji, to ten rynek się wkrótce przesyci i trzeba teraz jak najwięcej brać tych walk? Wiem, że ty na początku nie chciałeś walczyć, później się od razu zgodziłeś na 3 walki. Czy to wynika właśnie z tego, że uważasz, że gdzieś tam już jest ten ostatni dzwonek i niedługo te wszystkie federacje po prostu widzowie się przesycą tym?
No zdziwię się, jak za rok jeszcze będą rekordy jakieś pobijane. Bo to, że ludzie się biją, to zawsze będzie kogoś interesować, bo to chyba wydaje mi się, że mamy to w sobie, że lubimy przemoc, agresję, lubimy, jak ktoś w papę dostanie. I nieważne, czy to jest żul pod żabką, czy to jest twój ulubiony influencer. Ale już tak, tego jest dużo.
No to jest trochę tak jak koledzy, nie? Że z całą klasą się szło, bo będzie jakaś bitka i fajnie jest oglądać.
Tak, cała szkoła szła. Wszyscy wiedzieli oprócz dyrektora i to było najśmieszniejsze.
Tak. Tak, u nas się chodziło za rzeczkę i tam były bijatyki i wydaje mi się, że to zainteresowanie pewnie będzie spadało, ale dalej będzie, bo jak ludzie lubią tych influencerów, to chcą też zobaczyć, albo jak kogoś nie lubią, to
Tylko kto jeszcze nie walczył, kto jeszcze może zawalczyć? Jak już mamy trąbę, wiesz, czyli już ekipa walczyła, już Team X walczył, już ci topowi zawalczyli. No nie wiem, kto został, Rezi, Blowek, no nie sądzę, żeby walczyli.
już trochę tak nie ma czym chyba zaskoczyć.
Tak, już nie ma czym zaskoczyć, no.
Więc uważasz, że już doszliśmy do tego maksimum, jeśli chodzi o rekordy.
Tak, teraz jeszcze możemy się bić między sobą wszyscy i potem już ewentualne rewanże, jak Adrian Polak z Ferrari i potem to już jest koniec.
No. Ale wiesz, konflikty się zawsze będą pojawiać, a uważasz, że dla ilu federacji jest miejsce na rynku, żeby się utrzymały? Bo teraz mamy ich bardzo dużo. Mamy takie już bardzo, bardzo freakowe, że tam nie wiadomo, co się dzieje. Ja nawet nie znam większości tych zawodników, którzy tam walczą, ale finalnie uważasz, że ile federacji pozostanie?
No jak już mamy federację, gdzie Tomek Olejnik jest włodarzem, to wydaje mi się, że doszliśmy już do tego maksimum federacji.
Właśnie chciałem też zaraz o tym pogadać.
Uważam, że miejsce na rynku takich fajnych dwie i są dwie.
Że tylko dla dwóch.
Dla dwóch, no.
Czyli rozumiem, że mówisz o Fame MMA i o High League'u, a dla Prime'u nie widzisz w ogóle miejsca?
I High League'u, no.
Czy to wynika trochę z twojego konfliktu z Don Kasjo?
Ciężko. Nie, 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 nie. Po prostu wydaje mi się, że nie ma już zawodników, nie? Jeśli na przykład High League teraz do walki wieczoru musi brać zawodnika z innej federacji, to znaczy, że już to jest to, co mówimy, już nie ma kim zaskoczyć, nie? Jeszcze teraz odświeżą pewnie niektórych zawodników, ale tak to już jest ten pułap, nie? Też jest dużo gal, nie? Fame robi 4, ci robią 4, ktoś robi 3.
No właśnie i z tego ja też przypominam widzom, że możecie do nas dzwonić, będziecie mogli zadawać pytania teraz Sergiuszowi, ale za chwilę Robertowi i Monice Kociołek, dlatego zachęcam do wysyłania SMS-ów. Tutaj gdzieś na belce powinniście mieć numer, ale właśnie z tego, że tych gal jest tak dużo, to nasza współpraca w ogóle się zaczęła od Hype MMA. I ja mam straszny ból dupska, że tego już nie ma.
Hype.
A tego właśnie nie ma z racji tego, że jest to przesycenie.
Nie byłoby gdzie usadowić tych walk. Tobie...
Ja mam taką teorię, nie wiem, czy ją powinienem tutaj mówić, ale mam taką teorię, że wiesz, był Fame i coś tam się słyszało, że High League ma powstać.
No?
No to Fame mówi, to zróbmy sobie taką jakby drugą federację i przyblokujmy ich trochę. No to zrobili drugą federację, ale nagle Hajowi dobrze poszło i mówią, skupmy się na naszym głównym produkcie i
Ale właśnie, rozmawiajmy szczerze, nie?
nie rozmieniajmy się na drobne.
Okej. Tak, ja jestem w Fejmie, ale to też trzeba powiedzieć.
Tak, są dla nas konkurencją.
Nie wiem, czy wiesz, że High League kiedyś miał się nazywać Hype League.
No wiem.
Tylko że, no właśnie, tylko że pewne osoby nazwę sobie tam dla siebie.
Wiem. No było coś takiego, bo w dniu, kiedy to się działo, to ja dołączałem do hype'u.
Mhm.
Dlatego ten. Z hype'em, okej, projekt powiedzmy został zawieszony, czy został wygaszony. Minusem tego jest to, że x osób tam, wiesz, miało zapewnienia, że tutaj będziecie się bić o... Wydaje mi się, że powinni coś zrobić w kierunku tych osób, które
Znaczy z tego co wiem, to tak, że większość tych zawodników, która już walczyła, to będzie miała te walki.
miały przyjść do tego głównego finału, nie? Okej.
Znaczy może nie większość, ale ci najbardziej charakterystyczni. Ci, którzy się gdzieś tam wykorzystali tą szansę.
Okej, to by się pokrywało z czymś, o czym ja wiem, bo do jednej osoby, którą ja znam, się odzywali.
Mhm. Więc tak, ja wiem, o kim mówisz.
Się odzywali.
Pewnie nie możemy zdradzać, więc już nie bądźmy tacy, że...
Nie bądźmy tacy, że...
Tak. Ale ja na przykład wpadłem na taki pomysł, bo pamiętam w tym hypie,
Niech turniej zrobią między sobą.
ale zobacz, w tym hypie mi się podoba, jak sobie siedzieliśmy w tym studio i prowadziliśmy to wszystko. A na przykład jeżeli my byśmy we dwóch jeszcze sobie wzięli właśnie Boxdela, wykupili to od Fame'u i sobie sami prowadzili. I brali takie naprawdę talenty, że ktoś jest zwariowany gdzieś w internecie, ma bardzo małe zasięgi, tak żeby nam się to opłacało. Bo wiem, że ty dostawałeś jakieś propozycje, żeby być gdzieś włodarzem. Nie chciałbyś właśnie przejąć od Fame'u tego pomysłu na hype, bo to wiesz, to było takie fajne. Były te ekrany, ja byłem tym magiem, no strasznie mi się to podoba. Ja mam straszny ból dupy, że tego już nie ma.
No było to coś innego na pewno. Sama ta arena, która była czymś wow. Potem się okazało, że nie do końca dobrze się tam bić, bo wystarczyło się, kogoś popychasz o te bandy i oni się przewracali.
No ale to wiesz, jeden zawodnik mógł to wykorzystać i drugi, więc to tak...
No tylko, że było mówione, no będzie stójka, tam będzie zero parteru, nie? I się okazało, bo jest mała klatka i się okazało, że wszystko się kończyło w parterze, bo łatwo było kogoś obalić.
Mhm. No, walka Rafonix Hater w stójce zakończyła.
No to się w stójce zakończyła, ale można się bawić formatem, bo masz na przykład Wotorę, gdzie tam jest arena i możesz wylecieć z areny, nie?
Mhm.
Tam, ja nie wiem, jakiś dym był, w ogóle zawodnicy stamtąd wypadali, więc widać, że się ludzie bawią formatem. Na przykład w UFC nie ma oktagonu, jest okrągła ten do walki.
No właśnie, no tutaj Fame też się trochę bawi formatem, no bo jest ta rzymska klatka, Boxdel już powoli wymyślił
Tak.
W budce, no.
rumuńską klatkę, więc właśnie może tym będą chciały federacje teraz zaskakiwać, że wiesz, zmiana formuły, coś w tym temacie. Ty też podobno dostałeś propozycję bycia włodarzem jednej z federacji, chodzi o Prime. Czemu się nie zgodziłeś? Bo mówiłeś, że przed Kasjuszem, zanim on...
Nie, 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 to źle mnie ktoś zrozumiał. Ja nie miałem propozycji, żeby zostać włodarzem Prime, ale w momencie, kiedy włodarze Prime do mnie przyjechali, bo chcieli, żebym się tam bił i żebym im pomógł z promocją, dosyć dobrą ofertę dostałem, żeby im raz, że pomóc marketingowo, a włodarzem miał być Gimper. Mi powiedzieli, że Gimper ma być włodarzem.
Wow, to nieźle.
Wiesz, przyjechali, siema, Gimper będzie włodarzem, nie? A po 2 miesiącach wychodzi Kasjo, cały na biało i mówi, że no my już to od 2 lat planujemy, nie? Czy tam jakąś inną datę. Ja mówię, no tak, a dlatego się widziałem z ludźmi 2 miesiące temu, czy 3 miesiące temu i mi powiedzieli, że ma być tutaj Gimper, tylko coś tam nie poszło. Tam też były osoby, tam też właściciele czy udziałowcy tego Prime przyjechali z jedną osobą, której koniec końców w projekcie nie było, więc tam jakieś duże roszady były.
Mhm.
No ale nie uważam, żeby było prawdą to, że on tam od 2 lat już federację z kimś zakładał.
Mhm. Nie no, Kasjo lubił czasem coś tam dopowiedzieć. A wracając do tego tematu, to ty finalnie chciałbyś mieć własną federację? Tak jak właśnie Tomasz Olejnik, no bo teraz widać, że każdy może.
Tylko wiesz co, też jest pytanie, bo bycie włodarzem, a bycie właścicielem to są dwie różne rzeczy, nie?
Mhm.
Mamy przykłady, na przykład tutaj Boxdel i Gola mają tam jakieś udziały, w innych federacjach zazwyczaj ludzie, którzy są lansowani na włodarzy, są tylko twarzą. Nie podejrzewam, żeby Tomek Olejnik był w KRS-ie, chociaż nie wiem. Więc no.
Czy mi się wydaje, że tam tak się to wszystko wywróciło?
To na szybko, bo ty chcesz być? Chcę.
Tak mi się wydaje, nie?
<laughs> Dobra, to ja jestem, nie?
Że tak, że to trochę na tej zasadzie.
To na takiej zasadzie było. Więc no. Kurde, nie znam się na tym. Nie znam się na tym, więc jeśli...
Czyli nie wykupimy tego hype'u. Ja liczyłem, że dzisiaj dobijemy targu.
Powinien nam go dać za darmo.
Nam oddać za darmo hype?
No. Jak i tak go nie ten. Tylko też jest pytanie, wiesz, z jakimi kosztami się to wiąże, bo jeśli się okaże, że hype pomimo, że był fajny, ale trzeba będzie tam dokładać bańkę na galę, no to też nie wiem, jak kosztowo to wychodzi.
No właśnie. Czy wydaje mi się, że wiesz, razem, jak jeszcze byśmy wzięli do tego Boxdela, mielibyśmy fajną sprzedaż. Ile ci się udało sprzedać z reflinków teraz pay-per-view?
Ja sprzedałem około 25 tysięcy i to było 38% całości, która poszła z refów. Tak.
38%. Kogo ty jeszcze miałeś na tej gali z takich potężnych youtuberów?
Japczan był.
Japczan, no właśnie.
Moim zdaniem oni dobrze sprzedają, zresztą na High League'u dobrze sprzedał Japczan.
Tak, Japczan pobił tam rekord. Nie, to bardzo ładny, bo okej, bo wiesz, mój rekord będzie ciężko pobić, bo z gali na galę mniej osób kupuje pay-per-view, bo jakby rośnie marka własna federacji, więc ludzie już wiedzą, że ja uważam, że to głupio widzowie robią.
Tak, kupuję z reflinka.
Kupujcie <laughs> zawsze od zawodników, bo to jest dodatkowe pieniądze dla zawodników, a mniej dla Boxdela i Goli.
No ale widzisz, wziąłeś na psiakobusa, nie wydajesz wszystkiego, już nam nie ufają, stary.
No właśnie, ja mam o to strasznie duży, duży problem. Teraz będą cię mega propsować na pewnej stronie, że poruszyłeś w chuju ten temat.
Nie, nigdy mnie nienawidzą mnie tam, stary. Jak mój hashtag jest poruszony, jak wchodzę na wykop i mój hashtag tam się świeci, że są jakieś powiadomienia, to mówię, ciekawe, co tym razem źle zrobiłem, nie?
Aha.
I tak ogólnie to źle zrobiłem, że się urodziłem, jakbym czytał ten.
Ja to... Tak, ale powiem ci, jak to jest z tym...
To jest autentycznie strona, gdzie może mi się czasami przykro zrobić, jak czytam, bo to nie jest tak, że wiesz, nie lubię go, spoko, ale oni czasami piszą takie głupoty, czy związane z tobą samym, czy z rodziną, czy z czymkolwiek, co tak mówisz i wiesz, i tam widzisz, że na przykład 100 osób to polajkowało i mówisz, kurde, czemu wy tak myślicie, nie?
Tak, ale...
Że mnie boli nawet nie tyle, co on napisał, tylko że ktoś jest w stanie w to uwierzyć, nie?
Tak, właśnie tam wystarczy zrobić plotkę, ale powiem ci, że ja odnalazłem w sobie, może jestem bardzo pojebany, ale gdzieś mi to sprawia przyjemność.
To jest słabe. Czytanie tego?
Wchodzę i sobie czytam i nawet wpadłem na pomysł, że zacznę z tego zarabiać. Że te najbardziej absurdalne będę brał do odcinka i wyjaśniał. I wiesz, będę miał content dzięki temu.
Okej.
Ale wracając do Psiakobusa, ciężko mi jest zebrać teraz ciekawe osoby do wywiadów z racji też tego, że jestem w fejmie. Czyli
I wszędzie są